Następnym gołąbkiem, którego chciałbym przedstawić na aukcji, też jest gołąbek barwy niebieskiej. Jest to na pewno samczyk o numerze PL456, 23 rok, numer gołąbka 8497. Tak wygląda skrzydło. Gołębie są całkowicie spierzone, są przygotowane do parowania. Po wszystkich kuracjach nie trzeba nic już tutaj robić. Jest to na 100% samiec. Jeżeli ktoś jest zainteresowany takim gołębiem, serdecznie zapraszam na aukcję. Teraz najważniejsze, z czego on się wywodzi. Ten gołąb wywodzi się z gołębia od braci Łepuch, czyli to jest syn dwójki. Był naparowany na samiczkę od Tadeusza Pałki 1103 z 16 roku. 1103 to jest córka 2229. Też myślę bardzo fajne łączenie. Z tych gołębi jestem bardzo zadowolony. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany takim samczykiem, serdecznie zapraszam. Ładnie zbudowany, upierzenie, oczko. Także dziękuję i zapraszam.